Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Magdalena Antoszak.
Dobry wieczór, minęła godzina 18:30. Zapraszam na najważniejsze informacje z naszego regionu.
Podszywali się pod kontrahenta danej firmy.
Dwie osoby po przebadaniu zostały zabrane celem dalszej hospitalizacji do szpitala.
W niepamięć odchodzi metoda 3Z, zakuj, zdaj, zapomnij. Teraz mówi się o kompetencjach 4K, jak kooperacja, kreatywność, krytyczne myślenie i komunikacja.
Jak z przytupem wejść na rynek pracy? Zaczynamy od pożaru fabryki, do którego doszło dziś po południu w Niwnicy nieopodal Nysy. Z ogniem cały czas walczą strażacy.
Jest to pożar magazynu z chemikaliami i folią poliuretanową. I występuje tam duże aktualnie zadymienie. Na miejscu mamy tam ponad 26 zastępów. Jest tam, że tak powiem, bezpośrednie zagrożenie dla budynków mieszkalnych.
Podmieniali firmom faktury, wpisując na nich swój prywatny numer konta. Wpadli, bo zgromadzili tam miliony, a łup próbowali wypłacić z bankomatów. Opolska prokuratura właśnie złożyła do sądu akt oskarżenia wobec międzynarodowej grupy przestępczej.
Proceder, który uprawiała grupa przestępcza składająca się z trzech Nigeryjczyków, Polki i Ukrainki, był prosty, ale wymagał pewnej finezji.
Oszuści podszywali się pod kontrahenta danej firmy, były to firmy zagraniczne, przesyłały w ramach korespondencji fikcyjną fakturę VAT za realnie wykonane usługi, na których wskazywali rachunek bankowy, do których mieli dostęp oni.
Łącznie udało im się zdefraudować 1,5 miliona dolarów. Znaczną część tej sumy członkowie grupy wypłacili za pomocą bankomatów. I to między innymi ich zgubiło.
Udało się powiązać z oskarżonych z rachunkami, które były zakładane tu na terenie Polski, gdzie wpływały pieniądze pokrzywdzonych. Podejrzani, teraz już oskarżeni, wskazywali numery telefonów i po tych numerach telefonów udało się do nich dotrzeć.
Zwykle w podobnych sytuacjach, gdy na prywatnych kontach pojawiają się ogromne pieniądze, do akcji wchodzą też banki.
Reguły antyfraudowe, które wdrażają banki z wykorzystaniem systemów informatycznych, żeby tego typu anomalie i takie zdarzenia przestępcze identyfikować i im przeciwdziałać. I jeżeli już dojdzie do przestępstwa, no to żeby dokonać follow the money, pościgu za pieniędzmi.
Sprawą zajmie się Sąd Okręgowy we Wrocławiu. Członkom grupy grozi do 10 lat więzienia.
Wypadek trzech samochodów osobowych na drodze krajowej nr 45 na trasie Opole-Kluczbork. Pojazdami podróżowało 6 osób, w tym dziecko i kobieta w ciąży. Do wypadku doprowadził mężczyzna kierujący Skodą, który z nieustalonych przyczyn zjechał na przeciwległy pas ruchu i zderzył się z pojazdem nadjeżdżającym od strony Kluczborka.
Służby ratunkowe zostały zadysponowane do zdarzenia o godzinie 10:39. Czterem osobom strażacy udzielali kwalifikowanej pierwszej pomocy. Te osoby zostały przekazane pod opiekę zespołów ratownictwa medycznego. Na miejscu były dwie karetki pogotowia i jeden zespół lotniczego pogotowia ratunkowego. Dwie osoby po przebadaniu zostały zabrane w celem dalszej hospitalizacji do szpitala.
Czy to były zderzenia czołowe?
Nie, nie było to zdarzenie czołowe. Samochody mają uszkodzone częściowo przody, częściowo boki.
Czy wiemy, co było powodem tego zdarzenia? Czy to była prędkość, wyprzedzanie?
Na temat przypuszczalnej przyczyny nie możemy się teraz wypowiadać, ustala to policja. Możemy jedynie powiedzieć, że obrażenia, które odniosły osoby poszkodowane, prawdopodobnie nie są obrażeniami, które będą zagrażały ich życiu.
Prawo i Sprawiedliwość ruszyło z nową akcją Trasa Dotrzymanego Słowa. Dziś w Nysie radni miejscy podsumowali dotychczasowe działania rządu na rzecz rozwoju miasta i powiatu nyskiego.
Problem bezrobocia, który Nysę dotykał bardzo mocno, bo bezrobocie było ponad 20% w czasach rządów Platformy Obywatelskiej i PSL-u, zaczął się rozwiązywać nie tak jak kiedyś, że młodzi ludzie z Nysy wyjeżdżali, do Nysy nie wracali, tylko przez tworzenie miejsc pracy i warunków do rozwoju w Nysie. Budowa żłobka, budowa przedszkola to są środki w dużej części, większej części pochodzące z budżetu państwa. Ta wizja Nysy, która nie będzie tylko dostarczycielem kapitału ludzkiego dla dużych aglomeracji, jest dzisiaj realizowana. Staramy się zapewniać pracę, staramy się zapewniać miejsca do opieki nad dziećmi, staramy się też zapewniać mieszkania. Nysa jest chyba miastem, w którym buduje się najwięcej mieszkań na Opolszczyźnie w dniu dzisiejszym.
Otrzymaliśmy i z Polskiego Ładu, i z Funduszu Inwestycji Lokalnych środki na budowę trzech naszych domów dziecka na terenie powiatu nyskiego. Jeden już jest oddany w Korfantowie, jest to nowy, nowoczesny budynek. Następne dwa będziemy oddawać w okolicach września. Są to placówki 14-osobowe. Dzieci mają przepiękne warunki mieszkaniowe, czują się jak u siebie w domu. Budujemy również salę gimnastyczną w naszej szkole, tak zwanym Rolniku.
Mówi się, że w polityce trzeba mieć twardą skórę, ale każda krytyka boli. Posła Witolda Zembaczyńskiego ubodły zarzuty suwerennej Polski dotyczące jego sejmowego nieróbstwa. Dziś przekonywał o swojej pracowitości, choć oponenci polityczni mają co do niej wyrobione zgoła inne zdanie.
Poseł Zembaczyński poczuł się urażony przytykami pod swoim adresem, głównie tymi dotyczącymi sejmowego nieróbstwa.
Jestem autorem i podpisany na 43 uchwałach i ustawach. Czyli dyrektor biura Kowalskiego, mówiąc, że jestem zerem legislacyjnym, kłamał. Następnie 612 interpelacji wysłanych w sprawach obywateli to są interpelacje do rządu.
Chodzi o tę konferencję i zmasowaną krytykę ze strony polityków Zjednoczonej Prawicy. Stało się to po tym, kiedy poseł ujawnił swoje credo polityczne.
Każdy mój pojazd posiada napis "Jebać PiS", bo dokładnie to oznacza te 8 gwiazd. Jest to hasło przewodnie mojej myśli politycznej.
Nie ma naszej zgody na to, żeby w przestrzeni publicznej funkcjonowały takie wyrażenia.
Dziś poseł Zembaczyński przed siedzibą Suwerennej Polski wymieniał swoje liczne zalety i groził oponentom sądem. W tym dyrektorowi biura poselskiego Pawłowi D. Dydyńskiemu, któremu zarzucał kłamstwo.
To, co dla pana przygotowałem, to jest ostateczne przedsądowe wezwanie do zaniechania naruszenia dóbr osobistych. Żądam sprostowania tych wierutnych kłamstw, które udowodniłem na dokumentach.
D. Dydyński znalazł się na miejscu jeszcze w trakcie tyrady Zembaczyńskiego.
Tak?
Niech pan przeprosi i sobie zrobi swoją konferencję.
Ale proszę stanąć na tle tego pięknego przekazu.
Bardzo proszę, niech pan przeczyta.
Tak, tak, tak.
To właśnie jest filozofia, która się opiera na tym, żeby cały wasz styl rządzenia ludzie nie mogli dłużej cierpieć z waszego powodu.
Tą konferencję oglądają dzieci, młodzież. To pan promuje, tak?
Tak jest.
To pan promuje.
Trzeba przyznać, że poseł Zembaczyński włożył wiele pracy w to, aby przeszkodzić D. Dydyńskiemu w złożeniu oświadczenia.
Tu TVP łapie.
Jednak mimo tego opinii prawej strony na swój temat nie zmienił.
Jest to największy nierób ze wszystkich parlamentarzystów z województwa opolskiego. Hejter, który ma w swoim programie politycznym 8 gwiazdek, który w niczym w mojej ocenie nie przysłużył się województwu opolskiemu.
W końcu Witobus posła odjechał, wioząc na pokładzie główną gwiazdę dzisiejszego wydarzenia, a D. Dydyński mógł ustosunkować się do słów posła.
Wchodząc na stronę Sejmu, wchodząc na profil pana posła Zembaczyńskiego, co widzimy? No widzimy, no niestety, no nasze oczy nie kłamią. Widzimy tylko jedną komisję, w której jest. Przekazałem prawdę.
Pozostaje więc pytaniem otwartym, czy o pracowitości posła Zembaczyńskiego ostatecznie zadecyduje sąd.
Projekty społeczne, rozwijanie kompetencji i wejście na rynek pracy z przytupem. Jak to zrobić? Tego młodzi ludzie mogli dowiedzieć się w trakcie konferencji Zostań w ojczyźnie, bądź przedsiębiorczym Polakiem.
W spotkaniu uczestniczyli głównie młodzi ludzie, którzy już wkrótce wejdą na rynek pracy. Jak zapewniają organizatorzy, już w szkole można zacząć karierę zawodową i zdobywać doświadczenie.
Powoli w niepamięć odchodzi metoda 3Z, zakuj, zdaj, zapomnij. Teraz mówi się o kompetencjach 4K, jak kooperacja, kreatywność, krytyczne myślenie i komunikacja.
Jaki jest najłatwiejszy sposób? Zrobić po godzinach, po lekcjach projekt społeczny. Coś w zespole.
To forma wolontariatu, która pozwala na wykazanie się i zdobycie kontaktów. Możliwości jest wiele, na przykład praca na rzecz niepełnosprawnych i przełamywanie stereotypów na ich temat.
Niepełnosprawność wcale nie skreśla człowieka ze społeczeństwa. Jest to po prostu zbieg nieszczęśliwych wydarzeń, które się wydarzyły. Osobiście mam kolegę, który jeździ na wózku inwalidzkim i jest mega dobrym programistą, więc no jak widzimy, to, że ma pewne problemy z unieruchomieniem się, no to nie skreśliło go.
Samorząd województwa opolskiego od 2014 roku mocniej inwestuje w szkoły branżowe, ich wyposażenie, a także klasy patronackie, które współpracują z firmami i oferują praktyki oraz atrakcyjne staże.
Młodzież może doświadczyć pracy w konkretnych zakładach pracy w naszym regionie. Staże te są płatne, czyli otrzymują za pracę wynagrodzenie, a dodatkowo opiekunowie stażu również są wynagradzani.
Przedsiębiorczy uczeń ma szansę zostać kreatywnym i odpowiedzialnym pracownikiem, czy to na etacie, czy z własną działalnością.
Młodzi ludzie mogą rozkręcić swój biznes w internecie, bo znają się na tych sprawach.
W przyszłym zawodzie jako policjantka mogę już teraz dowiedzieć się, jakie ludzie mają problemy i potem będę miała większe doświadczenie, żeby im pomóc.
Od 1 września w szkołach zamiast podstaw przedsiębiorczości pojawi się nowy przedmiot biznes i zarządzanie, który będzie kładł większy nacisk na praktykę i rozwijanie zdolności liderskich. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
A co jeszcze przed nami w tym serwisie? Proszę zobaczyć.
Wprowadzamy te elementy arteterapii i uważamy, że to przynosi bardzo określony skutek.
Arteterapia jako pomoc dla najmłodszych uchodźców. Ponad 6-kilometrowy odcinek drogi krajowej nr 45 od Krapkowic do Rogowa Opolskiego zostanie przebudowany. Jednym z elementów remontu ma być rozbiórka i budowa nowego wiaduktu nad linią kolejową PKP na wysokości Krapkowic oraz przebudowa skrzyżowań. Opolski Oddział Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad ogłosił właśnie przetarg na wykonanie prac.
Czekamy na oferty wszystkich tych wykonawców, którzy są zainteresowani realizacją tej inwestycji i na te oferty oczekujemy do 19 czerwca tego roku. Poza rozbudową na tym ponad 6-kilometrowym odcinku obejmuje także wzmocnienie istniejącej konstrukcji jezdni. Istotnym elementem będzie także rozbiórka i budowa nowego wiaduktu nad linią kolejową PKP na wysokości miejscowości Krapkowice. Kolejny ważny element to przebudowa dwóch skrzyżowań. Pierwsze z nich na drodze krajowej nr 45 w Gwoździcach z ulicą Boczną, drugie na skrzyżowaniu drogi krajowej nr 45 z łącznikiem prowadzącym do drogi wojewódzkiej nr 415. Kolejny istotny element mający związek z bezpieczeństwem niechronionych uczestników ruchu drogowego, czyli wyprowadzeniem rowerzystów i pieszych poza ciąg trasy głównej. Tutaj dla tego zadania także przewidujemy na odcinku prawie 4 km budowę dodatkowych jezdni, które dodatkowo też obsłużą przyległe tereny. Planujemy tą inwestycję rozpocząć jeszcze w tym roku, finał prac w 2025 roku.
Oglądają Państwo główne wydanie Kuriera Opolskiego, a przed nami kolejne informacje z naszego regionu w skrócie. Zapraszam. W Grodźcu na drodze krajowej 46 krapkowiccy policjanci próbowali zatrzymać do kontroli Mercedesa. Jego kierowca przekroczył prędkość o 30 km na godzinę. Mężczyzna nagle zawrócił i starał się zgubić pościg. Po jednym kilometrze został zatrzymany i szybko okazało się, że 22-letni mieszkaniec Ozimka ma w organizmie pół promila alkoholu. Według świadków paradował po Prudniku w rosyjskim mundurze. Miał również propagować m.in. symbole Z oraz V wspierające agresję Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Zgodnie z obowiązującym w Polsce prawem tego typu zachowanie jest karalne. Okazało się, że chodzi o 49-letniego mieszkańca powiatu prudnickiego. Podczas przeszukania pomieszczeń należących do mężczyzny funkcjonariusze znaleźli elementy odzieży z symbolami i hasłami o treściach propagujących ustrój totalitarny oraz nawołujących do nienawiści na tle różnic narodowościowych. Zdaniem śledczych 49-latek tych samych czynów miał również dopuszczać się za pomocą portali społecznościowych. Grożą mu 2 lata więzienia. Kolejny raz w ciągu ostatnich 2 tygodni na terenie powiatu kluczborskiego doszło do oszustwa na policjanta. Ofiarą przestępstwa padła 83-letnia kobieta, która uwierzyła w historię fałszywego funkcjonariusza o planowanej zasadzce na pracownika banku. Kobieta przekazała oszczędności swojego życia, ponad 100 tysięcy złotych. Więcej historii o oszukanych seniorach można będzie poznać dziś na antenie TVP3 Opole w reportażu Zbigniewa Górniaka pod tytułem Na wnuczka. Zapraszamy o godzinie 19:10. Dokładnie 40 lat temu w murach Politechniki Opolskiej obroniono pierwszy doktorat. Aktualnie to już norma, a dziś z okazji święta uczelni odbyły się uroczyste promocje doktorskie. Politechnika ma jednak więcej powodów do świętowania.
Dokładnie 40 lat temu mieliśmy obronę pierwszego doktoratu w Politechnice Opolskiej na Wydziale Budownictwa ówczesnym i dzisiaj znowu będziemy promować doktorów i doktorów habilitowanych, czyli to jest takie święto nauki i rozwoju nauki w Politechnice Opolskiej. Politechnika Opolska się rozwija, bo widać w tamtym roku bardzo duży wzrost, jeśli chodzi o cytowalność publikacji naszych naukowczyń i naukowców. 14,5 tysiąca, to jest bardzo duża liczba.
Praca habilitacyjna dotyczyła badania łożysk magnetycznych. Pracowałem w ramach czasu mojego zawodowego, no to wymagało ode mnie akurat około 12 lat, gdzieś mi zajęło zrobienie z tego stopnia, uzyskanie tego stopnia.
Co pan dzisiaj czuje?
No radość, oczywiście, że radość i dumę, że się Udało, że się powiodło uzyskać ten stopień.
Zajęło mi to 6 lat. W międzyczasie urodziłam drugie dziecko, więc w międzyczasie jeszcze pełny etat na 8 godzin, dwójka małych dzieci w domu, mąż za granicą, więc łatwo nie było, było dużo nocy nieprzespanych, wszystko się udało.
Pisałem pracę doktorską na temat betonów lekkich z proszków reaktywnych. Praca dotyczyła betonów wysokiej wytrzymałości, ale o obniżonej gęstości, także myślę, że ciekawe zagadnienie dla zastosowania w przemyśle. Czuję ulgę, to zdecydowanie. Była to trudna i ciężka praca, sześcioletnia. No i na pewno dumę po ukończeniu doktoratu.
Analiza krwawych śladów czy cyberprzestępczość. Między innymi na te tematy rozmawiano podczas dzisiejszego spotkania w ramach drugich dni kryminalistyki i kryminologii. Wydarzenie zorganizowali studenci z Koła Naukowego przy Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Opolskiego.
U nas na wydziale od poniedziałku trwają drugie dni kryminalistyki i kryminologii. W tym roku o wiele bogatsza niż pierwsza. Składa się w tym m.in. z konferencji, która odbyła się wczoraj, a także wielu prelegentów z całej Polski. Mieliśmy wykład prowadzony przez pracownika Archiwum X, tak zwanego dawnych spraw sprzed lat 90. jeszcze, które należy rozwiązać przed przedawnieniem.
Analiza plam krwawych jako taka może służyć do rekonstrukcji przebiegu zdarzenia, ale również może nam pomóc przy weryfikowaniu zeznań, wyjaśnień czy świadków, czy podejrzanych, oskarżonych, lub też może posłużyć do wytypowania odpowiednich próbek materiału genetycznego w postaci właśnie krwi odnalezionej na miejscu zdarzenia.
Tematem jest cyberbezpieczeństwo, zabezpieczenie i analiza śladów cyfrowych. Z jaką wiedzą będę chciał zostawić słuchaczy? No przede wszystkim przybliżyć temat cyberbezpieczeństwa, który jest notabene ostatnimi <laughs> czasy bardzo popularny i niestety dosyć często dochodzi do oszustw z wykorzystaniem technik informatycznych. Będę chciał przybliżyć też techniki i narzędzia wykorzystywane przy analizie materiału dowodowego, jakim są w szczególności urządzenia mobilne, komputery. Ostatnio bardzo dużo jest też danych z chmur pobieranych.
Sztuka może pomóc najmłodszym uchodźcom z Ukrainy w rozpoczęciu nowego życia w Polsce. Arteterapia przynosi już pierwsze rezultaty. Rozmawiano o nich w trakcie konferencji Regionalnego Zespołu Placówek Wsparcia Edukacji. Agata Piwczyńska.
Arteterapia to forma pracy terapeutycznej, która łączy sztukę i proces twórczy z psychoterapią. Terapia sztuką jest świetnym uzupełnieniem leczenia depresji lub traumatycznych przeżyć zarówno dzieci, jak i dorosłych. Metoda ta została właśnie szerzej przedstawiona nauczycielom oraz całemu środowisku edukacyjnemu Opolszczyzny.
Konferencja ma być też punktem też wyjścia do tego, w jaki sposób tę terapię sztuką wykorzystać do dalszych działań edukacyjnych, tak aby wszystkim tym dzieciom I młodzieży, która uczy się w szkołach województwa opolskiego razem ze swoimi polskimi rówieśnikami, było jeszcze lepiej, tak aby mogli się integrować jeszcze sprawniej, jeszcze lepiej, tak żeby ten proces edukacyjny i proces integracji w społeczeństwie był coraz lepszy.
Taka forma terapii ma zredukować stres i rosnące napięcie poprzez zajęcia plastyczne, muzykę, teatr i sztukę.
Stres jest duży, jest ogromna niepewność i powiem tak, że nawet w pierwsze miesiące było spokojniej, bo teraz im dłużej trwa konflikt, tym więcej jest poszkodowanych i tym gorsza jest sytuacja. Staramy się przywrócić do normalności, tak, trochę wyjść do ludzi i żeby ta osoba czuła się swobodnie, zrelaksowanie, żeby zrobiła coś fajnego, ładnego, żeby ten dzień był taki milszym, przyjemniejszy.
Nauczyciele, którzy korzystają z tej metody, przekonują, że jej efekty są widoczne.
Nie wszystkie, ale częścioro z nich było bardzo pozamykane, bardzo lękliwymi były dziećmi, ale poprzez naszych specjalistów dzieci po kilku miesiącach zaczęły się bardziej otwierać. W związku z powyższym także zaczęły się coraz lepiej integrować ze swoimi klasami. Wprowadzamy te elementy arteterapii i uważamy, że to przynosi bardzo określony skutek.
W końcu muzyka łagodzi obyczaje, rysowanie wycisza umysł, a teatr to aktywna refleksja nad samym sobą. Agata Piwczyńska, Kurier Opolski.
Na koniec wracamy do Niwnicy w powiecie nyskim, gdzie strażacy wciąż walczą z pożarem fabryki mebli. Na miejscu jest już 30 jednostek Straży Pożarnej. Na ten moment nie wiadomo jeszcze, jaka była przyczyna pojawienia się ognia. Wiadomo natomiast, że nie ma informacji o poszkodowanych. Do pomocy wezwano śmigłowiec Lasów Państwowych, który jest wykorzystywany do gaszenia pożarów lasów. Do tego tematu będziemy wracać jeszcze dziś w serwisie o godzinie 21:30. A w tym wydaniu Kuriera Opolskiego to wszystko. Teraz zapraszam Państwa na prognozę pogody, którą dziś przygotowała i zaprezentuje Martyna Kawka, a ja spotykam się z Państwem jeszcze dziś o 20:30 i 21:30. Do zobaczenia.